Ale sztywne te buty, no masakracja jest jakaś normalnie. Ale ogólnie pany tak. R F Z sto dwadzieścia już się pojawił na dwóch filmikach. I powtórzę dla tych, co dalej nie wiedzą, yy, że to nie jest mój motor, nie? Tylko że był tutaj w remoncie u mnie. W remoncie na serwisie, nie? I taka sytuacja, panowie i panie, jest taka, że już stoi tydzień u mnie, prawie cały, a ja sobie nim jeżdżę, no drugi raz dzisiaj. Znaczy jeżdżę, no jadę obczaić na wodę, bo nieciekawa sytuacja jest ogólnie. No i ten, no i jadę obczaić. Nie jadę szybko, pomału, tak na spokojnie, bo to nawet nie chce mi się zapierdzielać, mam tylko bluzę. I mi jest zimno. Moje dresy fachowe, dresy w pierdolki. No i ogólnie nieciekawa sytuacja na Podkarpaciu jest. Znaczy u mnie jest jeszcze git, nie? Ale tam co się dzieje ode mnie trzydzieści kilometrów od domu to jest masakra. Podtopienia i te sprawy. U mnie to jest jeszcze git, chyba. A nie, no tu wody nie ma. Ogólnie nie wiem ile mam paliwa, ale chyba mi starczy. Kiedyś wylałem chyba litrę. Kiedyś wylałem litrę. I tak jeżdżę pomału sobie, bo nie zapierdzielam tym. Bo szczerze powiem wam, że nawet mi się nie chce. No i to też jest sto dwadzieścia, to mocy nie ma, kto wie co, nie? Ale tak dla zabawy, pomału, czy tam coś poszaleć, to można. Ale nie no, cudzymi sprzętami to ja tak średnio. Se kurde całe kolana będę miał mokre z tych tutaj, z tej trawy. Wysokie trawy niewykoszone. W sumie to ja jadę w ciemno. W sumie serio, tu patrzcie, po lewej jest woda, nie? I tam dalej nie wiem, czy przejadę nawet. Ale ciul tam.
Kurde, przejadę tam, nie przejadę, nie wiem, jadę przez tę wodę, ciul. Co będzie, to będzie. Miałem jechać jawą, ale myślę ciul. Przepalę tutaj R F Z, bo lepiej jakby się miało coś tutaj u mnie zepsuć niż ten, niż tam u klienta, nie? W każdej chwili mogę tutaj walić się w wodę. A tutaj jest wisłoka, więc kurwa, tam nie przejadę. Tam jest woda już. Fuck you, bitch. A nie, tutaj nie ma szans, tam po kolano będzie. No Jezu. Ja myślałem, że przejadę chociaż. Kurde, tak to ani przez pole nie przejadę, przez nic ogólnie. Masakra, no i muszę się wracać. No ale właśnie tutaj byłem taki, kurde, powiem wam, że właśnie w tym miejscu, bo tu jest dolina, nie? I w tym miejscu właśnie byłem taki niepewny, czy przejadę. Nie? Ogólnie powiem wam taką ciekawostkę, że jak sobie wczoraj patrzyłem na monitoring tutaj rzek, czyli tutaj akurat koło mnie jest Wisłoka, nie? Tutaj zaraz, jak dojadę. E, ogólnie i wczoraj przez cały dzień przybrała jakieś dwa metry. Więc no, więc tak powiem wam, nieciekawie, nie? Tak to jest ubrać się normalnie na luzie, w ciuchach takich normalnych i się ujebać. No to jest kurwa mistrzostwo. Tu przejadę, dwójka. Triki kurde stunterskie. I. O. Tylko żebym się nie wydupczył teraz. Tu jeden but. A, a drugi? O, luks. Mogę jechać. A kuku, surprise. Widzicie? Tam, gdzie ręką pokazuję, o tam, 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 gdzie tam te drzewa. O, zjadę wam tutaj. I tam, gdzie tamte drzewa i z tamtej strony właśnie my jechali, nie? Jechałem i właśnie tutaj ta woda mnie tutaj napotkała. I tutaj już jest mniej więcej po kolano. Na tak z moich przypuszczeń tutaj po kolano będzie. Mniej więcej wody. Jedziemy dalej obczaić. No tutaj już jest niżej, no widać. Ale wszystko pola jest, są w wodzie. Pola są w wodzie i to widać. Ciekawy jestem, jak tam Wisła. Może się przejedziemy, jak tutaj wachy starczy, bo jest nieciekawie chyba. Tutaj jest już dużo.
Tu już jest dużo, dobra, jadę dalej. Tu już wierzby sobie pływają i reszta tutaj łąk. No gdzie się jedziesz tym, tym, tym? No i chuj, no i cześć. Nie pojadę. No i pojechane, kurwa. Panie majster. Chuj wielki bąbelki jest. Tyle powiem. Tu jest dojebane wody. O chuj do dupy. Tu jest w kurwę. Ogólnie jest plan. Ale nie wiem, czy to się powiedzie, bo jest bardzo mało paliwa. Ale plan jest do, do wykonania. Zaraz powiem wam, o co chodzi. Tak, i bardziej pałuj, na pewno zostanie ci paliwa. No, dobry pomysł. Żeby policja kurwa nie jechała, bo nie będzie czym spierdolić. Kurwa, tiry. Chujnia troszkę. Pokażę wam z góry, jak wygląda wszystko. Tylko nie wiem, z której strony jechać. Z prawej pojedziemy. Dobra, jazda. Ciul tam, ścieżka dla rowerów. Ale z góry będzie lepiej widać. No, ju-, już mamy wodę pod sobą. Patrzcie, jak się rozlało wszystko. No a tu jest Wisłoka. Ogólnie. No i tak się rozlała.
Cyk, chodniczek. Tutaj tyle jest wody, że jest masakra normalnie. Tutaj, tutaj wygląda, jakby rzeka płynęła. Tyle, że krzaki są. A tam ile wody, tutaj masakra.